And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Honkai Star Rail oraz Caylus i te dziwne napisy, to dziwne pomieszczenie, te dziwne oczy, które się na nas gapią i w ogóle ten cały dziwny świat. Lecimy dalej z tłumaczeniem fabuły. Penacony, chapter pierwszy. No i idziemy zobaczyć, o co tu chodzi i czemu to jest jakiś... Pytają nas o jakiegoś Michaiła. O, już nie pytają. O kogo, <laughs> o co tu chodzi?
This is too weird.
To jest dziwne. Drzwi do warsztatu nie są zamknięte. Firefly? Jezu, ona coś pobiła tą małpkę. Ty dziecko, ty umiesz bić małpki? Ach, Caylus, więc ty też tutaj jesteś.
So you're really here too?
Co się stało?
I don't know.
Ja nie wiem.
In any case, we must still be in the dream.
W każdym razie wciąż musimy śnić. Nie może być nigdzie indziej, a tym bardziej w rzeczywistości.
It can't be anywhere else, much less reality. I'm never wrong about the distinctive sense of memory that's in the air.
Nigdy nie mylę się co do charakterystycznego poczucia pamięci, które unosi się w powietrzu.
But this is very different from the sweet dream that I'm familiar with.
Ale to bardzo różni się od słodkiego snu, który znamy. Duszący, cichy, niespokojny.
Suffocating, silent, uneasy.
I te unoszące się w powietrzu słowa. Czy ty też je widzisz? Tego rodzaju miejsce nigdy nie istniałoby na Penacony pod opieką rodziny.
And these floating words, can you see them too? This kind of place would never exist on Penacony.
Czy to może być bańka marzeń?
No, that's not right.
Nie, to nie to.
Do you remember, before we were unconscious, that friend of yours said...
Czy pamiętasz, zanim straciliśmy przytomność, jak twój przyjaciel powiedział prawdziwy Dreamscape? To jest ten sekret rodziny?
I'm not sure.
Nie jestem pewna. Wszystko wydarzyło się tak szybko.
Everything happened so quickly.
Ale niezależnie od tego, rodzina musi coś ukrywać.
But regardless, the family must be hiding something.
Coś na temat prawdy o Dreamscape.
Something about the truth, and you probably noticed it when you woke up as well.
I pewnie też to zauważyłeś, kiedy się obudziłeś. Tykanie zegarów wokół nas.
The ticking of clocks all around us.
Poczucie mówi, że ukryty tutaj sekret jest również związany z tajemniczą Watchmaker.
My gut tells me the secret hidden here is, if it points us towards the Watchmaker's legacy, it will be connected everyone who has melded to Penacony's dream.
Jeśli wskaże nam to dziedzictwo Watchmaker, będzie powiązane z każdym, kto łączy się z marzeniem Penacony.
Let's go.
Chodźmy, Caylus.
We have to move.
Musimy ruszyć. Czy to w poszukiwaniu wyjścia, czy w celu znalezienia prawdy.
Be it to find an exit or the truth.
A co z tą małpką? Dobra, zrobię zdjęcie tej małpki, bo wywaliła szlifa. <laughs> Rozumiem. Bawimy się w chowanego? Ej, one mówią? Ej, te głosy mówią? Ej, nie, bo to małpa mnie zje.
We can't get through here. Let's take the way around from the side.
Nie możemy dalej się przedostać. Obejdźmy to od boku. Dalej się ukrywacie? Gotowi czy nie? Nadchodzę. Tutaj też jest ślepy zaułek.
Dead end, given the layout of the room.
Biorąc pod uwagę układ pokojów, czy naprawdę sugerują, że mamy manewrować po ścianach?
Are they really suggesting we maneuver around using the walls?
Oczywiście, że tak. Ja nawet wiem, o co chodzi. <laughs> A żem powiedziała, nie, no hit. Ja wiem, wszystko wiem. Robię to pierwszy raz, ale wszystko wiem.
Can't believe that worked.
Turururu. Nie mogę w to uwierzyć, że to zadziałało.
Tampering with the Dreamscape's gravity is clearly strictly forbidden.
Ingerowanie w grawitację Dreamscape jest wyraźnie zabronione. Uważaj, na ścianie jest kilka dziwnych rzeczy.
Careful. There are some strange things on the wall.
I nie wyglądają, jakby pochodziły z trupy Dreamjolt.
And they don't look like they're from the Dream Jolt.
Michał, gdzie się ukrywasz?
Mikhail!
Nie ma żadnego Michała. Już mówiłam! Caylus tu jest! I <laughs> Firefly. Chcę powiedzieć, kurde, Butterfly, Firefly.
Can't find you anywhere.
Ej, słyszałam głos Miszy. Nie mogę cię znaleźć. <gasps> A się... To są jakieś wspomnienia Miszy? A może Misza nie jest wcale randomową czwórką, która ma po prostu mopa, tylko może tak naprawdę jest jakimś synem Watchmaker nie wiadomo czym. Gdzie oni mogą być? Gdzie możesz być? Gdzie jesteś?
This is too overwhelming.
To jest zbyt przytłaczające.
The exit is on the other side?
Wyjście po drugiej stronie?
How are we going to cross over?
Jak mamy zamiar przejść? No nie wiem, jakąś magiczną sztuczką, słuchaj, właśnie jakimś bąbelkiem, czymś tam, jakimś teleportem i takie różne. Nikt mnie nie zauważy, nie? Super. Jak nikt mnie nie widział, to nice.
Do you have something to tell me?
Czy masz coś mi do powiedzenia? O, a tu jest robaczek, ten kwiat. Ptaszek, to nie robaczek. Ciągle chcę powiedzieć na to, że to są robaczki, nie wiem czemu. O matko.
Oh, this is really a sight that can only be witnessed in a dream.
Niesamowite. To naprawdę wyjątkowy widok, który możesz zobaczyć tylko we śnie.
These words have been appearing and then vanishing persistently for a while now.
Te słowa pojawiają się od jakiegoś czasu, nieustannie znikając. Czyje są to myśli? I kim jest ten Michał?
Whose thoughts are they?
Gdzież już słyszałam to imię?
It's like I can feel emotions contained within them.
Mam wrażenie, że czuję zawarte w nich emocje. Zamieszanie, strach, smutek i inne tak słabe, że ledwo je czuję.
Confusion, fear, unyielding resolve in the face of death.
Nieustępliwa determinacja w obliczu śmierci. No nie, no to będzie jakiś rudy z Genshina V2, że on ma jakieś wspomnienia, nie wiadomo co i o co chodzi. Dlaczego tutaj specjalnie przyszedłeś? Jezu.
Mikhail,
Michał, wyglądasz, jakbyś chciał coś powiedzieć.
is it something very important?
Czy to jest coś ważnego? Powiedz mi to!
It's so dark here.
Jest tak ciemno. I tutaj w ciemności.
Going? No, no, please.
Proszę, nie odchodź.
Take me with you at least.
Weź mnie ze sobą. Okej, błagam cię.
That was a close one.
To było blisko, ale udało nam się.
But we made it.
To takie dziwne.
It's so strange.
Rodzina upiera się, że Dreamscape jest całkowicie bezpieczny.
The family insists the dreamscape is absolutely safe. There's nothing but a jigsaw puzzle here.
Nie ma tu nic innego jak układanka. Ja tam widzę jeszcze ptaka, no ale dobra.
Pieces look like...
Kawałki wyglądają, jakby przeleciały na obie strony pokoju. Tutaj jest ptaszek z origami, którego zrobiłam dla ciebie. Ło, jakie słodkie! Cip, cip, cip. O! Czerwony ptak wyskakuje chętnie, ale wygląda na to, że nie jesteś osobą, na którą czeka. Ptak z rozczarowaniem marszczy pióra i odlatuje. Pa, pa!
Take it with you, Mikhail.
Zabierz go ze sobą.
I will protect you from...
Będą cię chronić przed niebezpieczeństwem. Okej, to pomacałam i od razu dało mi jakiś trybik. Czy ja muszę coś z tym jeszcze zrobić? Bo ja nie chcę rozwiązywać, rzecz biorąc, zagadek, które mogę odhaczyć sobie na mapce. Bo będę je robiła pewnie z mapką. Obiecuję ci. Uj. Zepsułam? A!
This should...
To powinno wypełnić puste przestrzenie w układance. O, ściana zniknęła.
The wall has vanished.
Wydaje się, że odchodzimy do końca, prawda?
Feels like we're reaching the end, right? Just one chest.
To tylko skrzynia? Jestem pewna, że to nie pułapka.
I'm sure that's not a trap. <laughs> Should we open it?
Mamy ją otworzyć? Ja bym tego nie otwierała. To jest idealne miejsce, żeby wyskoczył z tego jakiś demon.
What's going on?
Co się dzieje? Wszystkie światła się włączyły.
The lights have all turned on.
Trochę creepy.
Creepy.
Ale skoro jest tutaj tak wiele drzwi, powinniśmy móc wyjść przez jedne z nich.
Since there are so many doors here, we should be able to leave through one of them.
I co, i tak sobie wyszłam? O nie, będziemy się tak cofać.
The exact same room?
Znowu ten sam pokój? Pomocy! Pomocy! Jezu, to zaczyna być serio creepy.
This again.
To znowu... Nie. Czekaj, czy to może być... Powiedziałeś... Nie. Nie. Otwórz pudełko.
Ryjebanie mi ten quest jak na razie. Boję się go.
Uh-oh.
O, które z nich były oryginalnymi drzwiami?
Which one was the original door?
Proszę, błagam cię, ty! Przestań!
<sighs> The TVs are so bright.
Ach, telewizory są tak jasne, że aż bolą mnie oczy. Uważaj, coś jest na rzeczy.
Careful. Something's up.
Boże. Co to za potwór? Te wszystkie potwory, te stworzenia.
All these creatures! Are they the secret the family's hiding?
Czy to sekret, który ukrywała rodzina? Ach, czy nie ma jakiegoś sposobu, żeby go zabić?
Is there no way to lose it?
Not yet. Not now.
Jeśli nie masz odpowiedniej techniki, możesz nigdy nie powrócić z cienia śmierci, wracając bez zadrapań.
If you don't know the right technique, you might never return from the shadow of death, emerging without a scratch.
A ty jesteś...
Easy, girl, I'm on your side.
Spokojnie, dziewczyno, jestem po twojej stronie.
You can call me the Memo Black Swan.
Możesz mnie nazywać Memokeeper Black Swan. Uuu, ale fajne rączki.
Lance ablaze. Lance! Forward!
Let's begin. You know nothing of survive or be destroyed. There is no other choice.
Do zobaczenia następnym razem.
See you next time. Hurry.
Pospieszcie się.
You're awake, lazy bug.
O, nie śpisz już, leniwy robaczku. Wygląda na to, że miałeś jakiś sen.
Looks like you had a nice dream.
How was it?
Jak było?
Did you dream of me?
Śniłeś o mnie? Ty uratowałaś mnie.
I didn't do much.
Nie zrobiłam zbyt wiele. Po prostu pomogłam ci opuścić Memory Zone.
Just helped you leave the memory zone. Welcome to reality.
Witamy w rzeczywistości, a dokładniej w Reverie, najbezpieczniejszej i najbardziej znanym miejscu, w jakim możesz być.
More specifically, the Reverie, the safest and most familiar place. I'm happy to see that you've kept your wits and that you haven't been affected by the primal dreamscape.
Cieszę się, że zachowałeś zdrowy rozsądek i że Primal Dreamscape nie miał na ciebie wpływu. Jakie to szczęście.
How lucky.
A Firefly? Czy jej też się udało?
<laughs> You're quite concerned about that young lady.
<laughs> Bardzo się martwisz o tę młodą damę. To sprawiedliwe. Bardzo zależało jej na zapewnieniu ci bezpieczeństwa nawet na krawędzi śmierci.
That's fair. She was hellbent on assuring your safety, even at the brink of death.
Nawet zaczęło mnie trochę ściskać za serce.
Started to talk. I know you've many questions, so please, compose yourself.
Wiem, że masz wiele pytań, więc uspokój się. Wcześniej powinieneś poinformować znajomych, że jesteś bezpieczny.
Before that, you should let your friends know you're safe.
No w sumie tak zniknęliśmy. Jakiś demon nas gonił, to wypadałoby powiedzieć siema, żyjemy, jesteśmy... Jezu, myślałam, że tutaj... Myślałam po pierwsze, że to jest wózek z dzieckiem, a po drugie myślałam, że z nim mamy porozmawiać, ale dobra, 50 metrów dalej. No w każdym bądź razie niezłe to było. Jestem w szoku. Znowu, jak zawsze. Cały czas w tej fabule jestem w szoku. Trochę podejrzane jest to, że Black Swan każe nam się spotkać ze znajomymi i dokładnie wie którymi, a nie z Firefly.
Nice.
Wyczuwam tu lekki podstęp, ale okej, zaufam. Szukałem jakiegoś Michała, ja nie wiem totalnie, kto to jest, obstawiam, że to jest Misza. Ta się pojawiła, Black Swan nie wiem skąd po prostu wzięła i w ogóle co to był za demon? Czemu nam się jakiś demon przyśnił? Czemu Sparkle tak naprawdę walnęła nas w czoło i nagle zaczęły nam się jakieś demony śnić? Tak naprawdę rzekomo pokazała nam prawdę, co ukrywa rodzina, ale co ukrywa? W sensie demona gdzie? Co to było? To był demon w śnie? Demon w rzeczywistości? Demon co? No, prawdziwy Dreamscape, ale ja nie rozumieju!
Nice.
W każdym razie, mam nadzieję, że w następnym odcinku coś się wyjaśni. Jeśli nie, to po prostu będę umierać. A jeżeli nie wyjaśni się nic do końca tej aktualizacji, to będę po prostu płakać, że wiem, że nic nie wiem. Ale ja dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Dajcie mi znać, co myślicie na temat Sparkle oraz tego dziwnego demona, no i Black Swan, która nas uratowała, oraz na temat historii Firefly, która, no, jest jakimś dziedzictwem Watchmaker. I co? Do zobaczenia w następnych. Pa, pa!